Dziękuję ci bardzo, Marysiu. Ta jajecznica, ta jajecznica z pieprzem była wyśmienita. No widzisz, i od naturalnych jajek. No, chyba już pomidorki yy, zasiałam. Chodź, sprawdzimy. No już, pozmywam po sobie. O, no dobrze, no to ja na ciebie czekam. No spoko. No dobrze, Patryk, kochanie, no to teraz musimy zaznaczyć, co byśmy chcieli ubrać. No oczywiście piękną, yy, długą, pufiastą yy, suknię białą. No a ty? No ja garnitur, klasyczek. No dobrze, no to wiadomo chyba. No ale czy wiesz już w jakim sklepie? No, takie internetowe, popatrzę. No dobrze. Nie, no nie gadaj, że ty takie pomidory sama wyhodowałaś. Ja to zawsze tylko widzę gotowe. No sama, sama. Wiesz, jakie jest zdrowe? Może kiedyś będziesz chciała razem ze mną je zasadzić. Wow. No dobra, będziemy mogły zasiać. Niestety, ale dzisiaj nie będziemy mogły już nic zasiać. Muszę cię oddać do domu dziecka. No i musisz też podjąć decyzję, czy chcesz być zaadoptowana. Muszę się zastanowić. To nie jest taka łatwa decyzja. No ale chyba podoba ci się u nas, tak? No tak, ale w ogóle to gdzie jest Piotr? Piotr jest w pracy. A co on robi? Jest szefem banku. Wow, to wy i musicie mieć kasy. I czemu mieszkacie w takim razie w takim bloku? No widzisz, Ewelcia, no tutaj nam jest przytulnie. Wow, przecież wy mogliście by sobie kupić dom. No ale widzisz, tu jest nam wygodniej. Widzisz, może jesteśmy dziwni, bo może tak się innym wydawać. Ale jesteśmy strasznie z tego domu szczęśliwi i przywiązani. I chciałyśmy, chcieliśmy by, żebyś ty też się do niego przywiązała. No nie wiem, pomyślę. Jak wrócę, no to nad tym pomyślę, okej? Okej, świetnie, dobrze. Kilka godzin później. O, Maju, przyszłaś. I jak tam było w szkole? Trochę lepiej? Michał tak ostatnio nie płacze, co? No ta, i to wyszło na plusik. No bo poprawiłam tą pracę plastyczną. No i widzisz, jak tak dużo ryczy, to jest masakra.
Dzisiaj z tatą robiliśmy przygotowanie do ślubu. O, super! I co? Kto będzie? No, praktycznie to cała rodzina. Czyli dziadek, babcia i wujkowie. No nie, cała, czyli takich osób, których nie znasz. Co? My jeszcze mamy osoby w rodzinie, których ja nie znam? No widzisz, jakoś nie mieliśmy okazji, ale na ślubie będą, więc już będziesz miała. O rany. Trochę dziwne. Najważniejsze, że wkrótce Oliwia do nas wróci. No i ślub oczywiście. Nie mogę się doczekać, aż Oliwia do nas na stałe przyjedzie. Tęsknię za nią. Och, ta piłka się w ogóle nie odbija. Niech ktoś mi pomoże. Ej, odbija, ty ją źle odbijasz. Tak, ja to umiem. Dzieciaczki. Tak, proszę pani. Sprawdziłam wasze testy. Oliwia, znowu mnie zaskoczyłaś. Jak ty tak się dobrze uczysz? Mm, no, fajnie. Cieszę się. Słuchasz chyba, co mówię na lekcjach, prawda? No właściwie to tak, słucham. No staram się dużo stamtąd wyciągnąć. No i doskonale ci to idzie. Uczysz się trochę coś? No tak. Doskonale. A ja też dobrze. No ty też, ale ty trochę miałeś, miałaś złe odpowiedzi. Oliwia tutaj najlepiej się uczy. Zaraz dostanę e, przezwiskiem tutaj kujonka. Ja ci nie będę wyzywała takich, babcia bardzo lubię. Hej, też jestem super. Też mnie każdy lubi. Celina, przecież ty masz karę tu wchodzić? Z powrotem. Proszę pani, ja tu chciałam się tylko dowiedzieć, jaką ocenę dostałam z testu. Powiem ci na osobności, bo tobie trochę gorzej poszło. No, gdyby to była szkoła, to bym ci wystawiła dwójkę. I to jeszcze naciąganą, bo, dam, bo dałabym ci jedynkę. Pani to tego nie umie sprawdzić. Ja się nie mylę. Jeśli tak uważasz, możesz sobie sama sprawdzić, ale wyjdzie ci na to samo, bo liczyłam dwa razy. Dwójka to dobra ocena, nie ma takiej potrzeby. Ucz się, ucz, bo potem y, będziesz bez pracy. Oj, tam. Jestem pupilkiem wszystkich nauczycieli. Hehe, ale ona się przechwala. Totalnie tego nie rozumiem. Czemu macie monitor, a nie telewizor? Och, wiesz, to taki styl fajny, super. Nie kumam. Kiedyś zrozumiesz.
Hejka, jak tam Ewelcia? Kochanie, przyszłaś? Jak tam było w pracy? Dobrze, dzień szybko zleciał, myśląc o Ewelci. Zobacz, mam dla ciebie prezent. Książki? Nienawidzę książek. To jest Harry Potter. Pierwsza część. Jak ci się spodoba, kupię ci jeszcze jedną. No nie sądzę. Próbuj poczytać, proszę. No, przynajmniej nie będzie mi się nudzić w tej budzie dla dzieci. My też z moją dziewczyną to czytaliśmy, jak byliśmy w twoim wieku. Ta książka jest bardzo ciekawa. No nie sądzę. No dobrze, kochanie, zjedz obiad, bo już ugotowałam, co odgrzeję ci zaraz. Przebierz się i będziemy musieli niestety o twój Ewelcie. No właśnie, Ewelcia, jak tam się u nas podobało ci? Chcesz u nas zostać? Ewelcia powiedziała, że musi się jeszcze zastanowić. No właśnie, to nie jest taka decyzja, to decyzja na całe życie. No tak. No, chcieliśmy by, żebyś u nas na stałe zamieszkała. Aha. No dobra, no to ja idę się spakować. Mam nadzieję, że wybierze słuszną decyzję, czyli że będzie u nas chciała zostać. Przecież my jej damy wszystko. No właśnie. No w sumie to tu mają fajnie, dbają o mnie. Jedzenie dobre, mimo że naturalnie, tylko że będę musiała być wege. No i jeszcze ty. Łów, łów. Dobra, ciebie to nawet polubiłam. Nie wiem, muszę się zastanowić. Czy ja bym chciała tutaj mieszkać? Oni są mega dziwni. No w sumie ja najnormalniejsza też nie jestem.